Mapa marzeń ma być robiona pod Ciebie, metodą, którą Ty wybierzesz. Najpopularniejszym sposobem robienia takiej mapy jest wycinanie z gazet obrazów oraz haseł, które w jakiś sposób do nas przemawiają. Czyli po prostu przeglądamy gazetę, sprawdzamy, które z tych obrazków są pewnym symbolem naszego marzenia bądź naszego celu. Wycinamy, wklejamy, doklejamy hasła, które też są takimi słowami kluczowymi w naszym na przykład nowym roku. I w ten sposób przyklejamy wszystko i absolutnie intuicyjnie. Drugim sposobem, który zdecydowanie Ci rekomenduję, jest robienie mapy marzeń całkowicie rysowanej. Uważam, że jest wtedy bardziej Twoja, więcej budzi emocji i bardziej Cię angażuje w jej tworzenie, a tym samym nastawia Twój umysł na wyłapywanie okazji z otoczenia do realizowania Twoich celów. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zrobić taką mapę, to nie przemużdżaj. Ma być robiona po Twojemu, prosto, skutecznie. To nie jest dzieło sztuki, to ma być narzędzie, które jest zrozumiałe dla Ciebie. W następnym wideo pokażę Ci główne ikonki, które przydają się na takiej rysowanej mapie marzeń.